Antykoncepcja hormonalna. W przypadku stosowania antykoncepcji hormonalnej dodatkową suplementację należy skonsultować z lekarzem, podobnie jak to ma miejsce w przypadku leczenia przewlekłego. Niektóre składniki roślinne mogą zaburzać metabolizm leków, w tym również antykoncepcyjnych, i zmniejszać ich skuteczność. Przy antykoncepcji hormonalnej unikaj stosowania Duolife Dzień, Duolife Boleris Pro, Pro Select, Pro The Acid, Pro Holterol, Duolife Pro Optical, Duolife Pure Formula Żeńszeń, Fizzy Easy Energy Complex, Duolife Vita C Powder, Duolife Shape Code Slim Shake. Witamina C w porcji powyżej 1 grama na dobę jest niedozwolona. Przy antykoncepcji hormonalnej stosuj z ostrożnością lub skonsultuj się z lekarzem przed zastosowaniem. Duolife Prostic, Duolife MyGastrin, My Mind, Duolife Noc, Duolife Regen Oil Liquid Gold opracowano na podstawie właściwości składników aktywnych.